Jesteśmy, teraz idziemy na śniadanie i śniadanie jest tutaj.
Ja usiądę, ty tutaj środkiem przejdź.
No, no zobaczymy, co mamy. Tu mamy gofry. Chodź, Julciu, chodź.
Ja już gofrów nie biorę.
Tu mamy pancake'i. Zobacz, coś. Pancake'i. Dobra, chodź, Filipciu. Tu bajgle i tu mamy ciepłe rzeczy. No jeszcze mamy kawa. Nie, nic tutaj jeszcze. Iza sobie zażyczyła owsianki. Więc owsianka miętowa, ciepła.
Z rodzynki można wziąć rodzynki i żurawina.
Z rodzynkami, żurawina.
Ja wzięłam, a tutaj leży cynamon.
I to chyba cynamon jest.
Nie przepadam.
I mleczko można sobie dolać. A tu mamy wielki automat z płatkami. I zaraz jeszcze drugi pancake powinien być. I drugi pancake.
Jak ty to rozpłaszcza pancake?
No. Tutaj talerzyk trzeba podłożyć, wcisnąć dwa razy OK. I ci smaży pancake'i. I tutaj powinny zaraz wylecieć pancake'i. No leci, nie leci.
Już prawie. I...
O, już go widzę.
Ja też. I...
I jeden klaps i zaraz drugi jeszcze będzie. I już drugi wychodzi.
Ta maszyna jest naprawdę fajna. Mogę malutkiego?
No podzielę się z tobą, są akurat dwa. I drugi.
A mogę malutkiego?
Widzicie, jaki mam basen? Uwaga, uwaga. I wchodzimy. Filip idzie do ciepłej. A ty nie idziesz, Maciek? O, dobra. Jaka woda? Ciepła czy zimna? Ciepła woda. A Iza wchodzi tutaj. No wchodź, Iza. Zimna czy ciepła, Iza? Ciepła. No to właź.
Pan jeszcze sprząta basen. A w ogóle to jest przykryte. Przy takim miejscu w środku, pomiędzy pokojami. Iza po jacuzzi teraz ma problem, żeby wejść do wody. Chyba nie ta kolejność. A Filip w ogóle zrezygnował, zanurzył stopkę i stwierdził, że wraca do jacuzzi. Stąd widać, że basen jest w kształcie serduszka. Jak tam woda? Ciepła? Ciepła. Zimna wlatuje, bo była za gorąca.
Wlatuję. Uwaga, przejdę.
No. No, w sumie starczy im taki basenik do popływania. No i weszła do basenu. Pan tam coś mierzy. Jak Izuś? Zimno? Popływaj. Pan sprawdza ilość chloru pewnie. Filip małym dostał. Filip jest ciepłolubny, więc on się na basen nie pcha. Teraz Filip wchodzi. Nie. Jednak nie. Filip zostaje tutaj. Tu jest cieplej. Wjeżdżamy do Parku Narodowego Mesa Verde.
Zlokalizowany w południowo-zachodniej części Colorado, Park Narodowy Mesa Verde utworzono w 1906 roku. W 1978 roku został on wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako wyjątkowy przykład pradawnego osadnictwa i jest schronieniem dla wielu gatunków roślin i zwierząt, takich jak pumy, jelenie, orły i sowy. Jest jeszcze jeden gatunek, który nam udało się napotkać wyjeżdżając z parku, więc oglądajcie dalej. Mesa Verde z hiszpańskiego oznacza zielony stół i nawiązuje do ilości drzew rozsianych po całym obszarze.
A tutaj efekt pożaru.
Ruszamy w stronę amfiteatru. Tutaj jest wejście na szlak. Idziemy. Myślałem, że to będzie dalej. Dlatego nagrywam to jeszcze raz. Z prostej przyczyny, żeby wam pokazać, że to wcale nie jest daleko. Myślałem, że to jednak będzie kawał drogi, ale nie jest. Więc wchodzimy na amfiteatr. Patrzcie, nawet kosze na śmieci są. Nawet recycle. I tutaj mamy Elegancki widok. Nawet fajnie zrobiony, z pomysłem. Pewnie jakieś eventy tutaj się dzieją co jakiś czas.
Mamy jakieś owoce rosnące.
No.
A tu jak kaktus kwitnie pięknie.
Mogę go dotknąć?
Nie. Chyba, że ała. Właśnie się ukłam.
A samo do...
A tutaj dojrzałe. Nie jesteśmy tutaj.
Park ma ponad 200 km² powierzchni, wiele kilometrów ścieżek turystycznych, dzięki którym można podejść na stanowiska archeologiczne. Pamiętajcie jednak zabrać ze sobą dużo wody i czapkę na głowę.
Dzieci same chciały iść do muzeum.
Prawdziwa skamielina tu.
Chyba dlatego, że jest za gorąco, a tu jest klimatyzacja.
I tu, i tu. Takie, potem takie, potem takie, potem takie, potem takie, potem takie.
Nie, tutaj są najwcześniejsze. Tu są najwcześniejsze, Filipku.
Tak.
I potem budowali coraz, coraz bardziej nowoczesne domki.
Wcześniejsze. Prawda, a potem było.
A tutaj takie podziemne są.
No.
I ruszamy tutaj. Chodź, Anuś. Chodź, kurczaczku. Co mama? Mama opa?
Najbardziej znanym obiektem jest Cliff Palace, który niestety oglądaliśmy tylko z punktu widokowego z racji na dzieci i na panujące w tym okresie temperatury.
A tam na dole wycieczka, ale trzeba wcześniej zarezerwować bilety. No i z dzieciakami to też nie bardzo po tych drabinach chodzić. Także daliśmy sobie spokój. Idziemy na górę.
Jak potem ciężko będzie to.
Idziemy. No, z moimi dziećmi to raczej nie. Patelnia, co? Gorąco. I teraz tam daleko. Ale nie widać nic. Zdecydowaliśmy, że Maciek sam idzie, bo dzieciaki już dostają, odbija im, lekko mówiąc. 88 stopni, czy ponad 30 stopni jest po prostu za gorąco.
Jak na razie cały ten szlak. Bardzo ciekawa roślinność. Jest sporo spalonych drzew, ale też sporo takich suchych kora, plus jednak jakieś zielone. Nie wiem, co to jest za drzewko. Trzeba będzie sprawdzić. Poszukać, chyba że wy wiecie, to dajcie znaka, bo niestety na tych roślinkach się nie znam. Poza drzewkami są też kaktusy. Także trzeba pamiętać, że niekoniecznie jest tu przyjemnie. I to chyba jest tam. Jak patrzę, na górze jest parking i jest zejście do tego domku. Spróbujmy bliżej. O, właśnie tutaj. Dobra, czyli mamy Balcony House Overlook załatwiony, który jest tutaj. Teraz idziemy na Soda Canyon. To ruszamy. Temperatura aktualnie to jest około 35 stopni w cieniu. A jak zawieje wiatr, to jest w miarę ok. Jak nie wieje, to jest naprawdę jak w saunie.
No jak zmęczony?
Ciepło.
Ciepło. Fajna trasa, czy nie?
Czy poszedłem drugi raz? Nie. Niby nie jest stromo. Jest tak bardziej właśnie górą puszczone, ale jest mega gorąco, mega duszno. Słońce daje jak szalone. Stick się nagrzał, kamerka się nagrzała, także masakra. Na tych overlookach trzech próbowałem wypatrzyć na tym pierwszym overlooku Balcony House. To na dziesięciokrotnym zoomie coś widać. Tak to nie ma reweli. Środkowy moim zdaniem najciekawszy, jeżeli już. No ale i tak trzeba przejść wszystkie trzy, bo to nie ma innej opcji. Moim tempem w miarę się szybko szło, ale nie poszedłem drugi raz. Nie warto.
Tutaj mamy pit house.
W parku znajdziemy kilkaset zabudowań stworzonych na klifach przez ludzi zwanych Anasazi pomiędzy VI a XII wiekiem naszej ery. I z tego park jest najbardziej znany. W sumie jest tam ponad 4000 stanowisk archeologicznych. Okazuje się jednak, że tereny te były zasiedlane przez Paleoindian tak dawno jak 6000 lat przed naszą erą i wcześniej.
A, tam jest. Pewnie nic nie będzie widać. Rozjaśnijmy. O, trochę coś widać. I tam jest jeszcze drugie.
To jest amerykański styl zwiedzania. Tutaj mamy punkt widokowy, drogę, nazwę oczywiście i nas zaparkowanych dosłownie tuż przy wejściu do tego punktu.
No, tutaj fajnie bliziutko widać. Troszkę rozjaśnimy. Ciemno w tunelu. Wczoraj mieliśmy tunel z oślepiającymi światłami, a dzisiaj mamy czarny. Tylko światełko w tunelu na końcu. Niedźwiedź! Faktycznie tam, daleko. Zobaczcie, tam gdzie takie drzewko jest. Nie wiem, czy widać. O, ja cię kręcę.
O kurczę blady. Przybliż bardziej.
Gdzie? Czekajcie. O, tutaj. Gdzie on jest? Już w trawie jest, o tam idzie.
No.
Może to był niedźwiedź, może to coś innego było.
Na wspinaczkę!
No Filip, wspinaj się. Do góry. Anna, też możesz.
Kurczę, nie mam gdzie się chwycić.
Co ty, Izuś, robisz, Ania? I na dół.
Widziałaś to?
Dzieciaki mają obiecane lody. Anna ma sorbet. I tutaj mamy obiad. I frytki normalne.
Mamo, mamo! Patrzcie!
Wreszcie obiecane dla dzieciakom.
Filip dostał.
Tak, Filip dostał od pani.
To jest desety. To jest akcja zagadek.
Mhm. Filip dostał od pani, która zamówiła sobie Happy Meala. Stwierdziła, że głupio jej wyrzucić.
I takie się robi z tego.
Mhm, super.
Oka.
Drzwi otwierane łokciem to widziałam, ale drzwi otwierane stopą to pierwszy raz.
Oh, I'm gonna take a picture. What? Take a picture of it.
Jeszcze nie. Już słychać, ale jeszcze nie widać.
Czy nie? A tam rower z takim gwizdkiem.
<laughs> O!
Zobaczcie, co jedzie. Trzymaj się mnie mocno, trzymaj się.
Jedzie już. Już jedzie.
Jedzie?
Już jedzie.
Zobacz, widzisz, pan wyszedł na drogę.
Ale pociąg fajny.
A teraz pociąg jedzie. Patrz, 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 patrz.
Wow!
Lokomotywa.
Wow.
Ale fajne
Pomachajcie, pomachajcie.
Machamy, tak, to takie
O, odmachali wam.
Co?
Odmachali wam.
Ale zobaczcie,
Ekstra.
Okay, guys,
I pojechał. O, czekaj, czekaj, jedzie pociąg! Ciuchcia jechała akurat przez przejazd. Przed nami szeryf jedzie. Jak idą pasy? Zobaczcie, że nie idą pasy prościutko, prosto, tylko idą tak lekko po skosie, bo tak się góry wypiętrzają. Tak idą warstwy geologiczne. O, albo tutaj tak samo. Możemy zobaczyć po skosie. Widzę, zobaczcie, zwierzaczki. Tutaj się rozbili, biwakują. Tu kemping.
Silverton, miasteczko, które swój rozkwit przeżywało w czasach gorączki złota, a później gorączki srebra, zaliczając również upadki w czasie wielkiej paniki na rynkach kruszców w 1893 i 1907 roku. W obecnych czasach zamieszkałe przez około 600-700 osób, żyje głównie z turystyki i znane jest z niegdyś górniczego, a teraz turystycznego pociągu Silverton Durango, wpisanego na listę National Historic Landmark. Widać, że wciąż panuje w nim westernowy klimat i jest tu wielu turystów.
To nie kościółek, to ratusz.
When I run from the pain, hide from the shame, I feel it in my body. When I just can't let go, tears start to flow, I feel it in my body. Girl, I feel this magic,
Stary ten wiadukt kolejowy.
O, czekajcie, nie wiem, zmienić tak lepiej.
and it's deep inside.
Nie widać, nie?
No, widać teraz.
'Cause I believe in magic. When I see your eyes, you know that it's magic. Feel it deep inside. 'Cause I believe in magic. When I see your eyes, you know that it's
Dobrze. No, nie widać. Może coś będzie widać. Hot Springs. Ale ekstra. Dojechaliśmy do naszego hotelu. Polska flaga wisi.
No, bez kitu.
No, serio.
O,
<laughs> Wow. Tego się nie spodziewaliśmy.
są tu nasi. Czekaj.
Dobra, Maciek wchodzi.
Chwilkę. Czekaj. Mama wyjdzie.
I wpuśćcie mnie.
Trzymaj to.
Nie no.
Dobra. I nasz pokoik.
Nawet są chusteczki.
Tu Anna odłożę. I tu mamy łazieneczkę.